Niesamowite w D S cztery jest to, że jakbyśmy tego auta nie skonfigurowali, to to nie jest kolejny model D S cztery, tylko te auta faktycznie się od siebie różnią. Nie rzucamy słów na wiatr, dlatego korzystając z okazji, że dojechała do nas spora dostawa nowych samochodów D S cztery, chcę Państwu pokazać, że faktycznie konfiguracja D S cztery potrafi zmienić całkowicie ten samochód. Dzisiaj w salonie D S Store Kraków mamy do dyspozycji do pokazania Państwu trzy kompletnie różne konfiguracje samochodów. D S cztery w wersji La Premiere mieli Państwo już okazję poznać na innych naszych filmach, dlatego dzisiaj Państwu zaprezentujemy wersje podstawowe, żeby pokazać, że nawet D S w wersji tej niższej wyposażenia potrafi być interesującą alternatywą oraz samochodem, który potrafi zwrócić na siebie uwagę. D S cztery w wersji Performance Line Plus. Jest to najwyższa wersja wyposażenia modelu z alkantarą w środku, z czarnymi motywami, czyli samochodu bardziej zadziornego z sportowym pazurem. W wersji Performance Line Plus mamy do dyspozycji w standardzie reflektory w technologii Matrix L E D, czyli światła nam wycinają z naprzeciwka samochody oraz zawieszenie hydrauliczne. Auto w wersji Performance Line wyróżnia się również czarnymi felgami, które dodają takiego sportowego charakteru oraz nie mamy elementów chromowanych, jeżeli chodzi o przedni grill oraz tylny oraz obudowy szyb. Wszystko jest w czarnej tonacji. Do tego samochodu dobraliśmy jeszcze dodatkowo czarny dach, żeby auto było bardziej zadziorne oraz akurat egzemplarz w salonie występuje w kolorze Crystal Pearl. To jest specjalny lakier, który został stworzony dla marki D S z myślą pierwotnie o samochodach hybrydowych, natomiast w tym momencie jest on dostępny również dla egzemplarzy benzynowych. Akurat w tej wersji mamy auto z silnikiem PureTech o mocy stu osiemdziesięciu koni, jest to jednostka czterocylindrowa. Wersja Performance Line Plus dodatkowo ma head-up display, jest to dwudziestojednocalowy wyświetlacz na przedniej szybie. Natomiast w środku samochodu mamy wnętrze wykonane w całości z alkantary, czyli jest otulony cały tunel środkowy, fotele, deska rozdzielcza alkantarą, co jest bardzo fajnym elementem takim sportowym. To, co jest niepowtarzalne, jeżeli chodzi o D S A cztery w tej wersji, jest również to, że mamy kutę karbon na kierownicy. Taki element bardzo prestiżowy, luksusowy, który jest spotykany w tylko naprawdę bardzo usportowionych samochodach. U nas jest to dostępne w modelu D S cztery w wersji Performance Line. Jako tańszą alternatywę mamy wersję Performance Line już bez plusa. Tutaj w samochodzie mamy również światła w technologii L E D, natomiast już bez matrixu, więc wszystkie klosze w-, zewnętrzne w samochodzie są wykonane w technologii L E D-owej. Również tutaj mamy akcenty w kolorze czarnym, czyli mamy D S Wingsy, wszystkie elementy grilla są w kolorze czarnym. Dobrany jest również czarny dach. W tej konfiguracji samochód prezentuje się naprawdę bardzo wyjątkowo, dlatego że mamy dobrany specjalnie czerwony lakier i wszystkie elementy zewnętrzne w samochodzie są w kolorze czarnym. Bardzo fajne uzupełnienie konfiguracji. W środku również wnętrze w całości wykonane jest z alkantary, więc pomimo tego, że bierzemy auto teoretycznie z niższego wariantu wyposażenia, tak naprawdę na walorach zewnętrznych nic nie tracimy, jak i również w środku nie mamy żadnych gorszych materiałów, tylko wszystko jest wykonane z najwyższej jakości materiałów. To, co jest fantastyczne przy modelu D S cztery, to fakt, że decydując się nawet na niżej wyposażoną wersję w samochodzie, nie tracimy na walorach estetycznych, wyglądowych w tym samochodzie. Po premierze w naszym salonie modelów La Premiere, które były wyposażone pod sam sufit w dwudziestocalowe felgi, dużo klientów zastanawiało się, jak będzie wyglądała podstawowa wersja modelu D S cztery. Dlatego też zamówiliśmy model D S cztery w wersji Trocadero. Jest to środkowy wariant wyposażenia, w którym między innymi w cenie dostajemy już dziewiętnastocalowe obręcze oraz tapicerkę z półskórami w środku. Dodatkowo do tego samochodu w wersji Trocadero nie domawialiśmy płatnego lakieru, dlatego że co ciekawe, ten złoty lakier o nazwie Copper Gold jest już w cenie tego samochodu, a wygląda, jakby kosztował przynajmniej sześć tysięcy złotych w dopłacie. Auto wygląda rewelacyjnie, pomimo tego, że mamy tutaj do czynienia tak naprawdę z podstawową wersją wyposażenia Trocadero. W środku fotele są bardzo ładnie wyprofilowane, identycznie jak w tych wyższych wariantach wyposażenia.